Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami wszystkimi. Amen. Boże Słowo, które ma być podstawą naszego zwiastowania, zapisane jest w pierwszym liście apostoła Pawła do Koryntian w drugim rozdziale. Także ja, bracia, gdy przyszedłem do was, przyszedłem głosić wam tajemnicę Boga nie za pomocą górnolotnych słów lub mądrości. Postanowiłem bowiem, będąc wśród was, nie znać niczego innego, jak tylko Jezusa Chrystusa i to ukrzyżowanego. I stanąłem przed wami w słabości i w bojaźni i z wielkim drżeniem. A moje słowo i moje głoszenie nie opierały się na przekonywujących słowach mądrości, ale na ukazywaniu ducha i mocy, aby wasza wiara nie opierała się na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Boga. Głosimy wprawdzie mądrość wśród doskonałych, ale nie mądrość tego świata, ani władców tego świata, którzy przemijają. Przeciwnie, głosimy mądrość Boga pełną tajemnicy i zakrytą, którą Bóg przeznaczył przed wiekami dla naszej chwały, której nie poznał żaden z władców tego świata. Gdyby ją bowiem poznali, nie ukrzyżowaliby Pana chwały. Ale jak jest napisane, to, czego oko nie ujrzało, ani ucho nie, nie usłyszało, ani co nie wstąpiło do serca człowieka, Bóg przygotował tym, którzy Go miłują. Nam natomiast Bóg objawił to przez Ducha, ponieważ Duch bada wszystko, także głębie Boże. Panie, oto Twoje słowo, które chcemy przyjąć, rozważyć, ale przede wszystkim chcemy według niego żyć. A Ty nam w tym dopomóż. Amen.
Drodzy, zanim przejdę do odczytanego przed chwilą tekstu biblijnego, to tylko powiem, że wczoraj w naszej parafii w Wiśle Jaworniku miał miejsce właśnie charytatywny koncert, którym żeśmy chcieli też włączyć się właśnie do tej akcji, jaka jest prowadzona dla Tymka, by mógł skorzystać z tej możliwości, jaka jest, i wierzymy, że wiele jeszcze ludzkich serc do tego się dołączy. A wsłuchując się w dzisiejsze słowo i zastanawiając się nad nim, powiem tak. Najtrudniej zwiastować Boże Słowo, i tutaj posłużę się tym, co usłyszałem jadąc do was, bo miałem okazję, jeszcze wysłuchałem sobie jednego kazania dzisiaj wygłoszonego, gdzie kaznodzieja powiedział, że najtrudniej zwiastuje się do księży. Dlaczego? I zanim na to odpowiem, to odwołam się do czasów apostoła Pawła. Otóż w tym okresie, w tych czasach Grecy bardzo wysoko cenili sobie znakomitych mówców. Dlatego też ci, którzy chcieli zyskać popularność, zrobić karierę, wiele czasu i uwagi poświęcali zdobywaniu umiejętności pięknego i przekonywującego przemawiania. Słuchaczy bowiem należało pozyskać pięknym słowem, wykazać się znajomością przeszłości, religijnych i filozoficznych systemów, po prostu umieć przykuć uwagę słuchaczy. Tym bardziej, że chętnych do przemawiania było zwykle wielu, a tym samym, powiemy, konkurencja między nimi była ostra. I z tego wszystkiego doskonale zdawał sobie sprawę apostoł Paweł.
Dlatego wspominając swój pierwszy pobyt w Koryncie, zwracał uwagę na następujące zagadnienia. Otóż już na samym wstępie wskazuje on na skromność. I o tym pisze jeszcze w dalszej części listu. I powiada, i powiadamy, jakże często błędem jest ignorowanie głosu ludzi z pozoru słabszych, a wybieranie tych rzekomo mądrzejszych i wyniosłych. Nieraz zapewne słyszeliśmy, gdy dumny jak paw mówca wypowiadał słowa typu: czy ty wiesz, z kim rozmawiasz? Czy wiesz, jakie studia ukończyłem? Czy wiesz, jakie posiadam tytuły? Pycha ludzka nie zna granic. I wielokrotnie można ją zobaczyć podczas różnych wykładów i przemówień, bez względu na to, w którym by się też kościele te przemówienia nie odbywały. A mowa chrześcijańska ma opierać się na Duchu Świętym, a nie na ludzkich mądrościach. Chwalenie się skończoną szkołą, tytułami, powiemy, jest po prostu głupotą. Prawdziwych wyznawców Chrystusa można spotkać w niemal każdej grupie społecznej i od nich można się wiele nauczyć. Zatem apostoł Paweł przestrzega nas, byśmy nie zwracali uwagi na mówcę, na sposób, jak do nas przemawia, ale na Boże Słowo. I powiem tak. Ukończenie studiów teologicznych bądź wieloletnie przebywanie czy służenie w Kościele nie powoduje automatycznie, że mamy w sobie ducha.
Istotne jest bowiem nasze serce. Dlatego nigdy nie powinniśmy ignorować słów skierowanych do nas czy wypowiadanych przez innych, bo mogą być prawdziwe. A my powinniśmy je analizować, zastanawiać się, po prostu badać. Badać Boże Słowo i weryfikować, czy to, co usłyszeliśmy, rzeczywiście jest Bożym Słowem, czy tylko naszą ludzką mądrością. I dalej apostoł Paweł <clears throat> rozwija właśnie temat Bożej mądrości i tego, kto w jego czasie jest jej adresatem. I powiada tak. Przede wszystkim nie jest to mądrość tego świata, ani władców tego świata, którzy przemijają, której nie poznał żaden z władców tego świata. Gdyby ją bowiem poznali, nigdy by nie ukrzyżowali Pana chwały. I dalej apostoł przywołuje dwie charakterystyczne cechy tej właśnie mądrości. Po pierwsze, że jest ona zakryta, a po drugie, że została przeznaczona przez Boga ku naszej chwale. Ta dość enigmatyczna charakterystyka stanie się jasna w kontekście słów, jakie apostoł skierował do zboru w Kolosan, gdzie pisał tajemnicę, która była ukryta od wieków i pokoleń, ale teraz została objawiona Jego świętym, którym Bóg zechciał oznajmić, jakie jest wśród pogan bogactwo chwały tej tajemnicy, którą jest Chrystus, was nadzieja chwały. Zatem mądrością Bożą jest Chrystus, nadzieja Jego chwały. I drodzy, ta prawda od dwudziestu wieków zwiastowana jest na całym świecie. Dość więc było czasu do przemienienia ludzkich umysłów, na odmianę ludzkiego rozumowania, na przyjęcie Bożej mądrości w miejsce mądrości ludzkiej.
Okazuje się, że wciąż ta odmiana w globalnej skali nie nastąpiła. W każdym bowiem pokoleniu dają o sobie znać skłonności do wysokiej oceny możliwości człowieka, do zawierzenia ludzkiej mądrości, do uznawania względności wszelkich prawd. Nie brak więc i w naszych czasach, i w naszym pokoleniu tych, którzy zwiastowanie o ukrzyżowanym Zbawicielu uznają za zgorszenie albo za głupstwo. Zwiastowanie Ewangelii, co prawda, pozyskuje wciąż nowych słuchaczy, wciąż nowe rzesze wiernych, szczególnie w Afryce, w Azji. Z drugiej jednak strony smucą nas wieści o licznych wystąpieniach z kościoła, o pustych kościołach czy praktycznym ateizmie, dotykającym szczególnie kraje europejskie, a ostatnio i naszą ojczyznę. Zatem zwiastowanie Ewangelii, pozyskiwanie ludzi do przyjęcia Bożej prawdy jest nadal zadaniem jakże aktualnym. Wciąż do wypełnienia jest zadanie, które ukrzyżowany i zmartwychwstały Zbawiciel postawił przed swoimi uczniami, mówiąc: idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. Tak, drogie siostry i bracia w Chrystusie, to On, Chrystus, jest mądrością zakrytą przynajmniej w dwojakim sensie. Po pierwsze, jest nadzieją przyszłej chwały. I o tym właśnie pisał apostoł Paweł. Ale głosimy, jak jest napisane, czego oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani nie wstąpiło do serca człowieka, to przygotował Bóg tym, którzy Go miłują.
To, czego nie widziało ludzkie oko, ani ludzkie ucho słyszało, to chwała boskiej natury. Z kolei apostoł Piotr pisze wprost o dziedzictwie niezniszczalnym i nieskalanym i niezwiędłym, zachowanym dla nas w niebie. Powołanie do duchowej chwały w niebie jest mądrością zakrytą nie tylko w tym sensie, że nie poznał jej żaden z władców tego świata, albowiem warunkiem poznania jest wiara. Ale też dlatego, że Stary Testament nie dawał takiej nadziei wierzącym. Dopiero w Jezusie Chrystusie, tym, który zniszczył śmierć, a życie i nieśmiertelność na jaśnię wywiódł przez Ewangelię, dana nam została prawda, a przede wszystkim uczestnictwo w Bożej chwały. I właśnie drugi aspekt zakrycia Bożej mądrości ma związek z Ewangelią, a ściślej mówiąc z miejscem jej oddziaływania. No bo Ewangelia oddziałuje na ludzkie serce, o którym Paweł pisze, że miłość Boga rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Serce zatem symbolizuje wolę. Istotą i właściwą celem działania woli jest jednak przemiana tego, co znowu apostoł nazywa wewnętrznym, czyli zakrytym człowiekiem. Mając to wszystko na uwadze, apostoł Paweł przypomina nam i wskazuje, prawdziwa mądrość jest w Chrystusie, w Jego Słowie, bo On stał się dla nas mądrością od Boga.
I warunkiem tego jest też to, jak my postrzegamy to właśnie Boże Słowo, czego w nim się doszukujemy. I na koniec apostoł Paweł znowu stara się krytykować mądrość tego świata, co można powiedzieć idealnie również pasuje do dzisiejszej rzeczywistości. Bo oto naukowcy za wszelką cenę na przykład próbują nam wmówić, że nie ma Boga, że powstaliśmy z wielkiego wybuchu na drodze ewolucji. Z kolei, powiem to tak, pseudochrześcijanie, którzy ukończyli uczelnię, stając na mównicach, uznają siebie za najmądrzejszych i nieomylnych. Ileż spotykamy na swojej drodze społeczności, które mówią wprost: my tylko mamy prawdę. My jesteśmy nieomylni. A drodzy, mądrość ludzka jest bardzo często ślepa na Bożą prawdę i staje się tym samym głupotą. Bo czy nie głupi jest ten, który odrzuca życie wieczne na rzecz wygodnego życia w tym świecie, a niejednokrotnie życie to wcale nie jest takie wygodne, jakbyśmy tego chcieli? Zaś Bóg w swoim słowie dał nam wyraźnie do zrozumienia, że przygotował nam w Jezusie Chrystusie życie i to życie wieczne. Co prawda, jak słyszeliśmy, nie dla wszystkich to zwiastowanie jest mądrością.
Ale chrześcijanie obdarzeni duchem czekają na nowe, odrodzone życie. I te wszystkie powyższe wersety mogą odnosić się zarówno do życia wiecznego, w którym dostaniemy odpowiedź na wiele pytań, poznamy wiele tajemnic, jak również do życia obecnego, gdzie widzimy działania Boże, podczas gdy niewierzący tego nie widzą. Dla nich są to zbiegi okoliczności lub niewytłumaczalne zjawiska, bo są ślepi na Boga. Pan Jezus, będąc na ziemi, objawił nam wiele tajemnic. Te przekazał apostołom. W Biblii przeczytamy również, że poznanie Słowa Bożego wzrośnie wraz z nastaniem końca świata. Poznanie to jednak dotyczyć będzie chrześcijan, bo dla odrzucających te nauki będą one dalej zakryte. Wierność Chrystusowi wymaga trzymania się Jego Ewangelii. I to bez względu na to, jak tę Ewangelię ocenia świat. Także wtedy, gdy dla jednych jest zgorszeniem, a dla innych głupstwem. Pozostaje bowiem pewność wiary, że dla powołanych jest ona mocą Bożą i prawdą Bożą. Dlatego jako zakończenie chciałbym przywołać słowa pewnego kaznodziei, który tak podsumował rozważanie tego właśnie fragmentu. Napisał tak. Pociąga mnie ludzka mądrość. Chciałbym zdobyć uznanie i poklask tłumów. Zadziwić słuchaczy pięknem swej mowy. Opowiadać im to, czego chętnie słuchają.
Nie po to jednak posłałeś mnie, Panie. Chcesz, bym nie chlubił się swoją mądrością, ale głosił Twoją Ewangelię. Zwiastował o ukrzyżowanym Synu Bożym, ogłaszał Jego zwycięstwo nad grobem i śmiercią. To nic, że dla Żydów jest to zgorszenie. To nic, że dla pogan jest to opowiadanie głupstw. Ja wiem, że Ewangelia o ukrzyżowanym Synu Bożym jest mocą Bożą ku zbawieniu każdego wierzącego. I niczego więcej nie chcę głosić. I niczego więcej nie chcę słuchać. I za żadną inną prawdą nie chcę iść. Tylko za Ewangelią Chrystusową, która jest mocą Bożą ku zbawieniu każdego, kto wierzy. Oby i nasze życie było podążaniem za Ewangelią Jezusa Chrystusa. Amen.